Cześć! Dzisiaj opowiem Wam o jednym z najważniejszych ruchów, które w ostatnich dwóch dekadach całkowicie zmieniły sposób, w jaki firmy tworzą i dostarczają oprogramowanie. Powiemy sobie o kulturze DevOps. Aby zrozumieć narodziny DevOps, musimy cofnąć się do lat 90. i początku lat 2000. To był czas, gdy branża IT była zdominowana przez tradycyjne podejście do wytwarzania oprogramowania. Duże projekty, długie cykle wydawnicze oraz testowanie i wdrażanie często trwało dłużej niż samo programowanie. W tamtym czasie popularny był waterfall, kaskadowe podejście. Najpierw analizy, projektowanie, później programowanie i dopiero na końcu testy i wdrożenie. Problem polegał na tym, że gdy produkt wreszcie trafiał do użytkowników, często był już nieaktualny albo nie spełniał realnych potrzeb rynku. W 2001 roku pojawił się manifest Agile, w którym 17 praktyków oprogramowania pisało nowe zasady. Krótsze iteracje, bliska współpraca z klientem, elastyczność i szybkie reagowanie na zmiany. Agile przyniósł ogromną poprawę, ale nie rozwiązał jednego zasadniczego problemu: przepaści pomiędzy zespołami deweloperskimi a operacyjnymi. Deweloperzy chcieli jak najszybciej wdrażać nowe funkcjonalności, z kolei administratorzy systemów byli odpowiedzialni za stabilność i bezpieczeństwo środowisk produkcyjnych, więc naturalnie starali się ograniczyć te zmiany. To prowadziło do konfliktów. Pierwsze zalążki ruchu DevOps pojawiły się w Belgii w 2009 roku. Patrick Debois, konsultant IT, sfrustrowany tym, jak trudna jest współpraca pomiędzy zespołami deweloperskimi i operacyjnymi, zorganizował wówczas w Gandawie pierwszą konferencję DevOpsDays. To wydarzenie szybko zapoczątkowało globalną dyskusję, która szybko rozprzestrzeniła się na cały świat. W kolejnych latach termin DevOps zaczął zdobywać popularność, a coraz więcej organizacji i ekspertów zaczęło eksperymentować z praktykami łączącymi rozwój oprogramowania i operację IT. DevOps miał być odpowiedzią na kilka fundamentalnych problemów. Długi czas dostarczania wartości, firmy czekały miesiącami, a nawet latami na nowe funkcjonalności, konflikt interesów, deweloperzy chcieli szybko, a operacje chciały stabilnie. Ręczne, podatne na błędy procesy, same wdrożenia często odbywały się w weekendy i trwały po kilkanaście godzin, brak widoczności i współpracy, zespoły pracowały w silosach, nie dzieląc się wiedzą ani odpowiedzialnością, I niska jakość, w związku z tym awarie. Im więcej ręcznych działań, tym większe ryzyko błędów i incydentów. DevOps nie powstał więc po to, żeby być modnym, ale dlatego, że organizacje musiały znaleźć lepszy sposób na dostarczanie wartości klientom w coraz szybciej zmieniającym się świecie. DevOps to nie narzędzia, lecz kultura i zestaw praktyk. Oczywiście narzędzia są ważne, ale fundamentem są ludzie, współpraca i procesy. Trzon DevOps można podsumować w kilku kluczowych zasadach. Współpraca ponad silosami, automatyzacja, ciągła integracja i ciągłe dostarczanie, pomiar i feedback, kultura eksperymentu i uczenia się. Współcześnie DevOps jest już standardem branżowym. Nie jest to niszowy ruch entuzjastów, lecz fundament działania największych firm technologicznych od Amazona przez Netflixa po Google. Dzięki DevOps organizacje są w stanie wdrażać zmiany nawet kilkadziesiąt razy dziennie, minimalizować ryzyko awarii, szybciej odpowiadać na potrzeby klientów, a jednocześnie zwiększać bezpieczeństwo i niezawodność. No i tutaj dochodzimy do ważnego pytania. Jak zacząć? Przede wszystkim zacznij od kultury. Najważniejszy krok to zmiana sposobu myślenia. DevOps wymaga przełamania silosów i wspólnej odpowiedzialności. Oznacza to wspólne cele dla wszystkich zespołów, otwartą komunikację, kulturę zaufania i eksperymentu. Małe kroki, a nie rewolucja. Nie próbujcie zmieniać wszystkiego naraz. Wybierzcie jeden zespół, jeden projekt i zacznijcie tam stosować praktyki DevOps. Automatyzujcie co się da, od testów przez budowanie aplikacji po wdrożenia. Automatyzacja usuwa błędy ludzkie i pozwala szybciej eksperymentować. Mierzcie i analizujcie. Kluczowe metryki DevOps to częstotliwość wdrożeń, czas od pomysłu do produkcji, średni czas przywracania systemu po awarii oraz odsetek nieudanych wdrożeń. Włączcie bezpieczeństwo już na samym początku procesu. Bezpieczeństwo nie jest bramką na końcu, ale jest fundamentalną częścią procesu już od pierwszej linijki kodu. DevOps nie jest chwilową modą ani kolejną metodologią. To fundamentalna zmiana kulturowa, która powstała, bo świat IT potrzebował sposobu na szybkie, bezpieczne i niezawodne dostarczanie wartości. Od swoich początków w 2009 roku DevOps stał się globalnym ruchem, który zmienił oblicze branży technologicznej. Dziś to standard, a jego przyszłość to jeszcze większa automatyzacja, sztuczna inteligencja wspierająca procesy oraz jeszcze silniejsze połączenie z bezpieczeństwem. Jeśli chcecie zacząć wdrażać DevOps w swojej firmie, pamiętajcie, zacznijcie od ludzi i kultury, potem stopniowo dodawajcie automatyzację i mierzalne praktyki. To droga, a nie punkt docelowy. DevOps to nie tylko sposób na lepsze IT. To sposób na to, by organizacje były bardziej zwinne, innowacyjne i konkurencyjne. Tyle ode mnie. Dzięki i do następnego.